This is Ear to the Beat.
Nie było dnia i nocy, kiedy o tobie nie myślałem. Z dnia na dzień coraz większą nadzieję miałem. Marzyłem, planowałem, koledze opowiadałem, jak chciałbym, żeby to wyglądało. Nagle ciała wszystko się zmieniło, poszła swoją drogą. Nadziei, wspomnienia tylko w mojej pamięci, ale też nie ma dnia, kiedy o tobie nie myślę. Nie wiem, czemu tak mam, nawet ciebie nie widziałem. Może dlatego, że za dużo nadziei w to pokładałem. Tak jak już nawinąłem, wszystko co było teraz jest tylko wspomnieniem. Lecz siadam i piszę to, co naprawdę w sercu słyszę. Gdziekolwiek jestem, cokolwiek robię, cały czas pamiętam i myślę o tobie. Teraz jest późna godzina, ja piszę tę zwrotę, ponieważ nie mogę przestać myśleć o tobie. Mimo że zrobiłaś po swojemu, nie mam temu ci nic za złe. Szkoda, że teraz grzeję bajdę, bo gdybym był na wolności, mogłoby być całkiem inaczej. Tak sobie obiecałem, że zmienię się dla ciebie, jak bylibyśmy razem. Bardzo się cieszyłem, kiedy list i wiadomości od ciebie dostałem. Dzięki temu trochę cię poznałem, gdy do ciebie numer wykręcałem. Byłem zadowolony, jak z tobą rozmawiałem, chociaż o czym za bardzo to nie wiedziałem. Może to dlatego, że tak naprawdę nigdy ciebie nie widziałem. Tak sobie rozkminiałem, że coś tu jest niegrane. Kiedy od ciebie wiadomość otrzymałem, odpisałem, a następnie wszystko pousuwałem. Tak sobie potem dużo o tym myślałem. Dało mi to do zrozumienia, że to co było stało się tylko przelotną chwilą. Gdziekolwiek jestem, cokolwiek robię, cały czas pamiętam i myślę o tobie. Teraz jest późna godzina, ja piszę tę zwrotę, ponieważ nie mogę przestać myśleć o tobie. Gdziekolwiek jestem, cokolwiek robię, cały czas pamiętam i myślę o tobie. Teraz jest późna godzina, ja piszę tę zwrotę, ponieważ nie mogę przestać myśleć o tobie, myśleć o tobie, myśleć o
Ear to the beat.
This is ear to the beat.
Ear to the beat.